You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Cześć, siemanko, z tej strony Bartez cztery dwa siedem i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale, który będzie nazywać się PandCraft, to będzie seria Survival, na razie na wersji jeden szesnaście kropka trzy. Jak wyjdzie najnowsza wersja, to wtedy przejdziemy do snapshotów i jeszcze jedną, jeszcze jedno zaraz powiem. Weź nazwijmy sobie świat PandCraft. Co ja jak napisałem? Craft. Tutaj survival, normal, czyli off. Tworzymy. Że ta seria będzie strasznie montowana. Czyli na przykład nic ciekawego nie będę robił, zmontuję to. Na przykład, nie wiem, będę, pójdę do cave'a, albo przyspieszę to, dam muzyczkę, albo po prostu to wytnę, albo coś. Yy, no, żeby po prostu było szybciej, dobra. Nie będę pieprzył już. Yy, gram na shaderach, takich dosyć fajnych, aż mnie to dosłownie to słońce razi, powiem wam. Więc tak, no. Na razie ten odcinek będzie montowany. Myślę, o kurde. Bo, no raczej nie chcecie wszystkiego widzieć. Na przykład jak zbieram drewno, to... No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze. Ogólnie będę szukał miejsca na jakieś osiedlenie się, na przykład jakiejś bazy, zrobić jakąś fajną sobie bazę. I po prostu sobie grać. No, celem będzie raczej zabić jednego gona, no i zobaczymy co później. W sumie. Łe, kurde. Kurde. Trochę miałem przerwę w sumie od survivalów, bo... Czy to jest wiadro lawy, tak? Tak, zgadłem. Yy, miałem trochę przerwę od survivalów, chyba jakiś miesiąc grałem. Dużo cięć będzie, na pewno. Wszystkiego nie chcecie widzieć raczej jak robię. Dobra, idziemy zrobić taka... Czekaj, bo ja tylko no, na piecyk mam. Znaczy, dobra, to sobie na razie narzędzia zrobimy. Fajnie, że fajnie, że jest opcja, że mogę sobie na shaderach popykać i nagrywać. Mm, o kurde. jeden, dwa, trzy. I jeszcze został nam tylko ten. No, dzisiaj co będę pierwszy chciał, no to może fajnie by się nam udało ogarnąć wioskę. A w sumie misję na dom to wątpię, że dzisiaj znajdę. Chyba że przys-, przyspieszę materiał, na przykład będziecie widzieć, jak sobie idę. Ten kawałek. To są fajne kwiatki są. Nie wiem, czy to było słychać, ale messenger, messengera dostałem. Nieważne.
Tu fajne kwiatki są, sobie zbierzemy, potem sobie ogarniemy z tych kwiatków. Jeśli dekoracje czy coś, czekaj, po co w ogóle ten kilof? W ogóle te shadery są takie piękne. To jest po prostu cudo. Jeszcze z tym jeden szesnaście, z tymi teksturami to w ogóle jest genialnie. Właśnie, miałem poruszyć kwestię. Może będę robił speedruny. Pomyślę, albo na streamach, albo to na odcinkach jakieś przyspieszenia. I będę, będę starał się może jakiegoś speedruna nagrać. Nie wiem kiedy, bo speedrunów nigdy nie robiłem. Nigdy. Więc no, pewnie ciężko będzie za pierwszym razem. Albo sobie po prostu poza nagraniem kilka razy zrobię i to dopiero później, bo coś czuję, że no, na, na pierwszy raz to ciężko będzie. Dobra, tutaj mamy tajgę. Już mamy tajgę. Jest fajnie. O, owieczki, dobra. To już jesteśmy w miarę ustawieni, że ja jestem w sumie, bo ja gram. O kurde. No to odcinki raczej długie nie będą, chociaż jak będę montował, no to może trochę dłuższe będę robił, będę montował. A bez montowania to bym pewnie robił jakieś krótsze, ale bez montowania to tak słabo trochę by wyglądało pewnie. Mm. Może w tym tygodniu jeszcze bedy się pojawią. Zobaczymy. Jak się wyrobię. O, tu mamy tajgę, dobra, to ja sobie już kordy zapiszę. Czekajcie, o kurde, gdzieś wpadłem. Yy, czekajcie, pyk, kordy zapisane. Tu, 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 tu. Na razie drewna chyba nie bieram z tajgi. Szczerze? O kurde, czekaj, bo weszłem w te jeżyny. Jeżyny. Co ja, co ja gadam? Nie jeżyny. Szybko. Zapomniałem, jak się nazywało. Sweet... Yy, te. Borówki, dobrze powiedziałem? Kurde, zapomniałem, jak się to nazywa. Nieważne. Dobra. To ja chyba kawałek dalej pójdę. W sensie... Mm, będzie chyba albo może krótkie cięcie, albo coś. I jak coś ciekawego znajdę, to wtedy zobaczymy się, bo nie wiem, czy taki sens chodzić jest sobie gadanie, gadać. No. Dobra. Znaleźliśmy węgiel. Bardzo dużo węgla. Kurde, nie mam jedzonka. Trzeba przepalić. Nie mam piecyka, zaraz się ogarnie. Naprawdę, shadery są piękne. Jedne chyba jest lepsze, jakie znalazłem. Dajcie znać, czy wam się, czy wam się podobają. Macie dać w sumie znać. Czy fajne shadery, czy nie. Ale raczej wam się spodobają. Nie zamierzam chyba na żadnych teksturpakach grać, bo Minecraft sam w sobie na tej wersji jest piękny, więc... No. Dobra, to ja y, to przepalę, no i zaraz zobaczymy się, jak przepalę sobie jedzonko, bo raczej nie chcecie widzieć, jak się przepala jedzenie, no. No tak. Jak znajdę jakiś fajny teren, to myślę, że zobaczymy się. No. Dobra, y, skończyłem przepalać jedzonko, trochę zabrałem sobie węgla przy okazji tam, gdzie było. Jak było, był węgiel, to zebrałem. No i tak. Tu mam bagna. Fajnie, bo będą sejmiki.
To mamy też, widzę, ciemny las, no ale na willę to się nie nastawiam, bo najbliższa willa to mi pewnie dwanaście tysięcy kratek, tego obstawiam. Jedna owieczka została sama. Ale mogę zapisać. To w sumie dwa biomy za jednym razem mogę zapisać, no bo będzie widać na screenie. Dobra, tu mam jakieś kwiatki, widzę. Ja coś wszystko zbieram, bo ogólnie potem można coś fajnego, jakieś barwniki ogarnąć albo coś też. Więc ja zbieram to. To potem będzie mi zasyfiony ekwipunek będę miał, ale to nieważne. To się jakąś kaciapę zrobi. Bo ogólnie tak, ja będę szukał takiego miejsca, w sensie jakiegoś, żeby było też w miarę płasko, ale też nie za płasko, bo nie lubię też takiej, aż takich y, przestrzeni. Lubię też, jak czasami jest jak obok jakaś góra czy coś, to też można jakoś to fajnie wykorzystać. O, tu widzicie, taką mamy zatoczkę. Nawet ładnie tu jest, powiem wam. Yy, tu mamy chyba cave'ik, tak, ej, cave'ik. Idziemy? Kurde, do cave'a. Już na samym początku, pewnie zginę. <laughs> Będzie śmiesznie. W sumie lubię ryzyko. O Jezus, jak ciemno, więc nic nie będziecie widzieć. Momencik, momencik. Yy, lewa. U, klimatycznie będzie trochę. Jak w horrorze. Dobra, <laughs> nieważne. Mamy, o, mamy żelazko. Dobra. Dobra, wiecie co? Ja chyba nawet mm, przyspieszę to. No, albo nie przyspieszę. I zobaczymy się za chwilę, bo raczej nie chcecie widzieć, jak kopię żelazo. Znaczy będziecie widzieć, ale bez mojego pieprzenia. Dobra. Dobra, wyszliśmy z cave'a. Coś tam widzieliście, że coś tam zebrałem. Nie za bogato, no ale no cóż. No zawsze coś. Kurde. Mógłbym zrobić też w sumie kolorowe łóżko. Być kolorowe, no jedno kolorowe, no ale wiecie, o co chodzi. Tak myślę sobie teraz. Hmm. W którą to stronę iść? Czekaj, w której przyszliśmy? Tam są bagna. Tam przyszliśmy. Bo tam jest, tam był zachód, to jest wschód. No czyli idziemy na wschód. No już nie będę tych zwierząt zabijał, chociaż w sumie, że jest jedzonko, dobra to.
Dobra, lecimy. Szybko, żeby coś ciekawego znaleźć. Dobra, tutaj. Lecimy. Kwiatki kolejne, nie zbieram już. Trzeba przez ten gąszcz się jakoś wydostać. Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Mamy grzybki. Kurde, ten las się strasznie ciągnie. Najgorsze, najgorsze jest to, że w tym lesie czasami się lubią potwory respić. Jak mi jakiś creeper zaraz wyskoczy, to się zdziwię w sumie. Wow. Ja bo zaraz ten. Bo H P tracę. A w sumie nie będę marnował tego, to sobie zjem to. O. Mm. Kurde, ja chcę jakąś polanę albo jakąś wioskę, żeby cokolwiek... Kurde. O, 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 właśnie. Są jakieś już tereny ciekawe. Świat się nam taki... Nie taki grafik się na razie... No, nawet fajny, no. W sumie fajnie jakby była pustynia gdzieś obok. Blisko. Dobra. To przyspieszę i zaraz będę chyba, nie? Bo nie ma sensu raczej tak gadać. Dobra, już jestem. Będę to albo przycinał chyba, albo przyspieszał. Zobaczymy, co wyjdzie jeszcze. Bo nie chcę, żebyście, no... Na razie nie chcecie... Chyba że chcecie widzieć, jak szukam miejsca i bez przycię przycięć i po prostu z przyspieszeniem, nie wiem. W sumie... Możecie napisać w komentarzu. I to odcinek też za długi nie będzie. Myślę, że znajdziemy jakąś kanciapę i później skończymy, no bo... Chyba że... Hmm. Są owieczki, jest dużo jedzonka, to, to na props. Gram na normalu, przypominam. Nie na easy. A czasami nawet z, z tym jedzeniem jest problem. Żeby cokolwiek znaleźć. Hmm, tu mamy jakiś las. Kurde, pszczółki mamy. Jak widzicie, te pszczółki, tylko kurde nie mam Silk Toucha. Mogę ewentualnie ten ul zapisać. Nie, zapiszę ten ul, jak będę gdzieś blisko, miał dom czy coś, to mogę do niego przylecieć. Pszczółki, no jak widzicie. Jest jeden piętnaście. Fajnie, że takie coś dodali w sumie. Zawsze jakiś nowy mob. O, patrzcie co mamy. Wieżę. Idziemy? Dobra. Ja zrobię szybko, wiecie co, ja zrobię szybko tarczę i możemy iść, bo nawet, nawet z tarczą byśmy mogli iść tam szybko. O, tam już jednego mamy. Bo nawet, nawet nas tarcza ochroni. Też myślę, czy by nie chodzić na przykład z odpalonymi kordami, bo na przykład, wiecie, odpalone kordy, sobie mogę szybko je zapisać i na przykład... Drewna nie mam. Na przykład tak, drewna nie mam na przykład, też może być tak. Na przykład właśnie będę mógł sobie te kordy zapisać i to przyjść od razu. I nie będę musiał martwić się, że stracę itemy. Jest szansa na to, że ja odzyskam. Dobra, szybko. Z tarczą idziemy, bo... O nie, nie może on tu idzie.
Kurde. Wiedziałem. Ja będzie za mną chodził, nie? Super. Ja chciałem sobie tę tarczę zrobić, bo da się chociaż obronić jeszcze tą tarczą. Nie? Nie strzelisz we mnie. Szybko. Kurde, jakie co, co ja robię? F. Dobra. Czekajcie. Niech wystrzeli to. Dobra. Mówię wam, tarcza, to nawet bez seta można iść do takiego czegoś, tylko trzeba chociaż mieć tą tarczę, żeby się ochronić się. A ja chcę iść, bo tam są ciekawe itemy, na przykład butelka, butelka zenchantowana, której normalnie nie zdobędziecie. O Jezu. O Jezu, o Jezu, nie, za dużo ich. Wiecie co? Za dużo tu ich jest. Może jednak tego seta bym sobie zrobił. O nie, gonią mnie jeszcze. Dobra, ja zrobię szybko kordy tego. Kurde, mi tu wszedł, tylko że... O Jezus Maria, ile mnie ich goni. To się zaraz źle skończy. O nie. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No super. Albo wiecie co? Ja bym tam wszedł i mi zablokował przejście. Ale dobra, jednak nie. Dobra. To przyjdziemy to kiedy indziej chyba, bo... O Jezus, to wy to widzicie? To widzicie? Dobra, nic, nic nie zbieram, nic nie zbieram, ja uciekam od was. No kurde, no więcej was nie było tam. Tam by sobie wszedł, zobaczył co tam jest. Ewentualnie szybko tego seta bym zrobił. No Jezu, mnie gonią, no. Uparty. O, dobra, zgubię teraz ich, bo weszli do wody. O Jezu. Ja chciałem parkurem, dobra. No, mamy, mamy kordy, no, że jakiś będzie odcinek z eksploracji, to pójdziemy. Ale widzieliście, za dużo tam ich było, czy to chyba ich było z ośmiu, jak nie dziewięciu. Tak no jak na oko tak patrzyłem. No i wioska by się przydała, byłaby wioska, byłoby fajnie. Tu świnki. Kolejne bagna chyba. O, las brzozowy. Kurde, żadnej wioski nie można znaleźć. Mam pecha do wiosek. Dobra, jesteśmy już, jestem już. <clears throat> Powiem wam, że przebyłem chyba z pięć, sześć, jak nie więcej kratek, tysięcy kratek. I są same lasy i nic nie mogę znaleźć. I teraz znalazłem tą, yy, opuszczony, opuszczony portal, zniszczony portal. Smite dwa, sześć, no taki średni lucik. Dobra, czekaj, to jest gdzieś w ogóle blok złota, ale nie wykopię go i tak, bo nie mam tego. Blok złota jest, ale nie wykopię go, no bo nie mam tego.
Kilofa chyba, że szybko przepalę, no ale teraz go szukaj tego bloka. Chyba, że się nie wygenerował. Tak, tak, tak. Ja że to wpadnie, nie? Nie wiem, czy gdzieś pod spodem tu będzie ten blok. Chyba, że nie wygenerował się, nie wiem. Ja go nigdzie nie widzę, no więc nie wiem. A wiecie co, ja to wezmę łódkę i więcej już nie będę chodził. Bo ja idę jakoś od... Kurde. Jak zacząłem od tamtej strony, za mną właśnie, tak na ukos jakoś trochę idę, ale... Szczerze, same bagna i same te lasy, yy, ten, ta puszcza jakby, jak to się nazywa. Tam gdzie ten Wooden Mansion jest. No i tylko te lasy znajduję. No już przebyłem ile? No... Nie, o tysiąc przebyłem, to... Czekaj, chyba że w tą. No, trzy tysiące w tą przebyłem. Myślałem, że więcej przebyłem trochę. Jakoś mi się trochę dłużyło to. Dobra, no to tutaj pójdziemy. Nie wiem, było takie długie, pewnie będzie takie długie cięcie, że pewnie gdzieś byłem, nie wiem, na jakichś tajgach czy coś. A teraz jesteśmy już tutaj. Bo po prostu nic nie mogłem znaleźć, no. Naprawdę. Jakiś dziwny świat mi się strasznie trafił. Mało H P yy, nie ten. Nie, nie przepalałem, ale bym, bym musiał zaraz iść spać. I mam syf w ekwipunku. Oczywiście. Po po co mi flint? W sumie nie wiem, czy mi się te narzędzia przydadzą, no bo smite to raczej mi się nie przyda. To smite dwa może. Spać. Kurde. Spać. W ogóle jakie fajne chmury są fajne strasznie. Kurde. Nie no, niebo to jest fajne, fajne. <laughs> Itemki. Sobie leżą, dobra. Czyli tylko nie przyszłem. <laughs> Teraz nawet nie wiem, skąd przyszłem. Czekajcie. Dobra, wiem już, w którą stronę mam iść. Ale szczerze? Naprawdę. Nie wiem, co jest nie tak z tym światem. Dobra. To zaraz będziemy widzieć, nie? Tym z powrotem. Mamy wioskę. Mamy wioskę. W końcu. Ale terenu żadnych fajnych nie znalazłem, no ale... Poplądrujemy se chociaż. Siema, no. Tu mamy ten piec hutniczy. Nie wiem, czy to będę zabierał im. W ogóle czekajcie, jak się włączało F trzy H? Tak, tak się włączało, żeby, żeby było widać, jakie jest zużycie. Jak ktoś nie widział, F trzy H. Kurde, nie wiem, zbierać to? Na razie zostawię. Na razie tylko coś co mnie. Co mi szkodzi?
Kurde, żelazo piechotą nie chodzi, nie? Tu mamy łóżeczko jakieś. Myślę, że skończymy tu odcinek. Raczej nigdzie więcej już nie pójdę. Tu widzę to, ale się dziwnie wygenerowało. By było trochę tego, no ale... Tu są fajne tereny. Zaraz to pójdziemy. O, mamy ziemniaczki, jabłuszka, chlebek. Jest nadzieja w fajny nawet teren. W końcu, po takich długich cięciach, w końcu coś znalazłem. Ja sobie pióra wywalę i pochodnie wywalę, po co mi to? Szybko motykę robimy. A zaraz zobaczycie, po co mam motykę, jeśli niektórzy nie wiedzą. Szybciej się zbiera belę. Mm. Kurde, czekajcie. Kurde, ja bym sobie wioskę zapisał w sumie, bo później można tu przyjść i villagerów sobie ogarnąć z mendingiem, albo, albo jakimiś innymi enchantami. Czekajcie, tu dzwona. Nie obrazicie chyba się. Tu widzę w lasku tak się wygenerowały, ciekawie. Chatka. Tu chyba nic nie będzie, no tak. Dobra. Hmm. Coś tam ciekawego widzę, no zobaczymy, no żeby jakieś faktycznie były ciekawe tereny, a nie na przykład jakiś pierwszy lepszy teren i wiecie, o co chodzi. I zaraz, że mi się nie znudzi ten teren. Kurde, jem, jem nieprzepalone mięsko, bo nie mam co jeść, a na razie nie chcę się regenerować, bo chciałbym wszystko przepalić. I nie chcę, wiecie, nie chcę po prostu surowego marnować, jak sobie mogę przepalić, dlatego nie, sobie nie regeneruję na razie H P. Zobaczymy. Dobra, chyba wszystkie domki, jeszcze te, znaczy to jeszcze ten. Tamty coś jeszcze jest w sumie. No cześć. Lib o, ten. Librarian, to co masz ciekawego? Aqua Affinity. No w sumie ten enchant bardzo, bardzo łatwo zdobyć, więc nie jest jakoś tak ciężko. Czekajcie, bo ja... Kurde, syf mam w tym ekwipunku, ciągle mówię o tym, a nie porządkuję go. Budka w sumie przyda się, no, no te kilofy, no powiedzmy. Kurde, trzeba gdzieś znowu kaciapę znaleźć. No tu książeczki na enchant. Dzięki. I to też zabiorę. Ten, jak się nazywał szybko, ten. Lek lektern, no tak. No tak. Dobra, to wiecie co? Zaraz pójdziemy tu, widzę bardzo ładne tereny. W końcu jest jakaś... Kurde ta. Jest coś ciekawego znaleźliśmy. Tutaj? Nie ma, dobra. Ja sobie wioskę zapisałem. trzy H P. Raczej nie zginę teraz.
Hmm. O, ej, ciekawe. O, to fajny domek, bo można, można było... Było można mieć fajny tu domek. Kozak. Co zapiszę se. Wszystko zapisuję, bo po prostu, bo po prostu potem można, można do tego wrócić, jeśli nic ciekawego nie znajdzie się. Ta wioska mi się strasznie podoba i, i ta wioska... Ta, pokazałem na górę, powiedziałem ta wioska. Fajnie. Powiedziałem, wioska mi się to podoba i ta góra. Bo nawet wysłowić się nie mogę. I tutaj są takie... Uuu. Takie... Nawet fajne. Chociaż... Dobra. Pójdziemy jeszcze tam, bo tam też była polana, to taka góra jakby. Ale ta góra mi się strasznie podoba. Chociaż na sawannie występują lepsze, no. Nie oszukujmy się, no tam do dwusetnej klatki mogą się wygenerować. Zobaczymy. Nic nie chcę jeść, no mówię. Kurde. Jak znajdziemy jakąś kanciapę, wtedy przepalę, wszystko ogarniemy sobie coś. Dobra. Zrobimy tak. Trochę nic ciekawego już nie będzie, znaczy... Chyba chociaż tutaj. Zrobimy sobie tu przystanek. Skończymy odcinek i w następnym odcinku będziemy albo szukać dalej, albo... Albo tutaj się idziemy. Pustynia. No zobaczcie. Koniec odcinka i takie niespodzianki. A w środku odcinka nic się nie działo. No jak widzicie. Chyba. No zobaczymy, czy ten teren będzie fajny. No bo na razie widzę fajnie, no. Kurde, czekajcie, przejdę się też kawałek. Bo kordy mam wioski, więc w ogóle co nie zgubię się. W sumie chlebki mogę, mógłbym sobie zrobić. Tylko oczywiście mam syf, więc... Dobra, szybko chlebki zrobimy. Dobra, szesnaście chlebków, zawsze, zawsze to coś. Mm, tu króliczki. Może pustynna, pustynna świątynia będzie. U, u, tu też ciekawe. Widzę góry. Ja lubię góry strasznie. Góry w połączeniu z polanami są super. Tylko zobaczmy. Kaktusy, nie wiem, czy zbieraj je. W sumie będę farmę zrobić kaktusów. Wiecie co, przejdziemy się jeszcze kawałek. Bo jak tą pustynię znaleźliśmy, to jest szansa, że już dzisiaj byśmy mieli miejsce na domek. O, studnia. studnia. Czy, czy tam widzę normalny teren? Normalny teren chyba widzę. Tak, normalny teren widzę. Hmm.
No i znowu bagna. Dobra, to tutaj skończymy odcinek. Gdzieś w tym miejscu myślę już nigdzie nie pójdziemy, jak są tutaj bagna. Nie! Mówię, skończymy odcinek, mamy wioskę. No, powiem wam, że nieźle. Dobra, tu skończymy odcinek, bo już faktycznie serio długo jest. Długo strasznie jest. I tutaj widzimy, się zaczynają czary. Bo chyba mamy sawannę, dokładnie. Mamy sawannę i mamy superowe tereny. Zajebiste wręcz. Dobra. To wiecie co? Szybko, kurde, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał długo, a nie wiem, jak będzie po jego zmontowaniu. Bo to dopiero pierwszy odcinek, dopiero się później okaże. Kotki, golem nawet jest, nie zamierzam go uderzać, bo wiem, co się stanie. Już niby miałbym łatwe żelazo. No ale mam te osiemnaście, to tam nie będę chyba ryzykował życia do pięciu żelaza, nie? O, patrzcie, mam te. Dobra, nie, tutaj skończymy odcinek, bo za długi będzie. Dobra. Dobra, to w tym chyba odcinku to na tyle. Pamiętajcie o lajku. Wiem. Każdy youtuber o tym gada. I do następnego. Cześć, pa pa.